Dzień dobry, drodzy rówieśnicy. Zaczynamy naszą codzienną gimnastykę. Rozluźniamy się najpierw w jedną i w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Ręce coraz wyżej. Raz, dwa, trzy. Takim tanecznym lekko ruchem przechodzimy do góry, rozciągamy się mocno. Splatamy dłonie wnętrze do siebie, a stopę jedną za siebie splatamy również i rozciągamy się na boczek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy. Przechodzimy na drugą stronę. Splatamy nogi, dłonie w drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie i rozluźniamy. A teraz już zaczynamy naszą rozgrzewkę. Głowa na bok. Opada własnym ciężarem. Wdech, wydech, wdech, wydech. Wracamy do postawy wyprostowanej. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, wyprost, lekkie rozluźnienie. Głowa w dół. Brzuch mamy, mięśnie brzucha napięte, barki opuszczone. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli wyprost. I odchylamy głowę do tyłu. I wyprost. Dobrze. I głowa na bok. I druga strona. I wyprost. I głowa w dół. Pamiętamy o napiętych mięśniach brzucha i o barkach. Poruszamy lekko głowę, głową w jedną, w drugą stronę, rozluźniamy mięśnie karku. I powoli, powoli wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech i wydech. Odchylamy głowę do tyłu.
I wracamy do postawy wyprostowanej. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz obydwie dłonie nad obojczyk. Dociskamy mocno takie te tutaj dwie kosteczki, które są nad obojczykiem, tu doczepione, doczepiane są do nich mięśnie żuchwy. A my sobie teraz popracujemy troszeczkę mięśnie twarzy, głowa w bok, do tyłu, broda wysoko i patrzymy w niebo. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli przechodzimy na drugą stronę, patrzymy w drugą stronę, do tyłu, broda wysoko i w niebo. I powtarzamy na jeszcze raz, wracamy do pierwszej strony, w bok, tył, broda wysoko, w niebo. I druga strona, w bok, do tyłu, broda wysoko i w niebo. I rozluźniamy w jedną i w drugą stronę, luźne ręce dookoła nas. Hop, hop, hop i hop. Wdech i wydech. A teraz składamy sobie dłonie na amen, podkładamy kciuki pod brodę. Przedramiona są na wysokości barków i, kola, i łokieć do łokcia. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymamy, rozluźniamy. Wdech, wydech. Jeszcze raz, troszeczkę szybciej, dziesięć razy. Raz, barki w dół. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i rozluźniamy. Jedna i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy, rozluźniamy. A teraz jeszcze ostatni raz. Kciuki pod brodę i jedziemy szybko. dziesięć razy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. A teraz dłonie mamy na kolanach i kręcimy biodrami w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, I w drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy. I druga strona. Raz, dwa i trzy. Wyprostowujemy się i na jedną i na drugą stronę. Raz, dwa, trzy. Pochylamy się, chwytamy za łokcie i raz jedno kolano do przodu, raz drugie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, coraz niżej. Łokcie mamy przy stawach biodrowych. Dwa, trzy, cztery, pięć i powoli wracamy do góry. Głowę cały czas trzymamy do góry, żeby krew nie napływała nam niepotrzebnie do y, mózgu. I jedziemy sobie do góry. Góra, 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 powoli i już. Wdech, wydech. A teraz siadamy sobie na macie. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym. Dłonie mamy na kolanach. Pochylamy się raz na jedno kolano. Powoli jeszcze niżej, jeszcze jedno nad kolanem. Wyprost, druga strona. Coraz niżej, coraz niżej. Wyprost. Jeszcze raz. Wyprost i druga strona. I wyprost. Wdech, wydech, wdech, wydech. Kładziemy sobie dłoń na przeciwległe kolano. Jedna ręka z tyłu. Od strony właśnie kolana, na którym leży nasza dłoń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ostatni raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ta. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. A teraz przechodzimy do Klęku podpartego i rozciągnijmy sobie jeszcze troszeczkę kręgosłup. Głowa w dół, kość ogonowa schowana, kręgosłup wygięty w górę i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, mocno i góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i dół. Świetnie. A teraz połóżmy się już na macie i ćwiczymy wszyscy. Również osoby, które z różnych przyczyn leżą sobie na macie, leżą w łóżkach, ale tym bardziej powinny ćwiczyć. Wdech, wydech, wdech, wydech. Rozciągamy się wstępnie. I ręce do przodu. Raz. Wytrzymujemy chwilę. I do tyłu. I do przodu. I tył. I przód. Wdech, wydech. A teraz stopy. No, żelazny punkt programu, ale bardzo ważny, szczególnie dla osób, które tworzy się opuchlizna przy kostkach, co w starszym wieku jest częste. Musimy rozluźnić. Kręcimy sobie młynka na zewnątrz i do środka. I jeszcze raz na zewnątrz i do środka. A teraz stopa jedna zgięta, druga jest wyprostowana. I zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. A teraz dziesięć razy, ale tak, żeby ruch wychodził aż z biodra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Na boki kręcimy kilka młynków i do środeczka. Wdech, wydech. A teraz obydwie stopy razem, wyprostowane, a teraz palce stóp ciągną do przodu i zgięta jedna stopa i druga. I jeszcze raz, dwa, Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I kręcimy młynka w jedną stronę i w drugą. Przyciskamy jedną nogę do siebie, a mocno, a druga noga jest uniesiona nad matą. Wytrzymujemy chwilę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i zmiana. Unosimy nogę, która jest wyprostowana, kręcimy kółeczka coraz wyżej, obszerne. Cztery, pięć i w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i stopa, noga wraca. Jesteśmy przytuleni do kolan. I teraz druga noga wyprostowana i kółeczka w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przytulamy kolana do siebie. Wdech, wydech, wdech, wydech. Ćwiczy pierwsza noga, uwaga, góra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i do dołu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przytulona. Wyprost drugiej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przytulamy obydwie nogi, kolana do siebie i roz, troszeczkę młynka kręcimy w jedną stronę, rozluźniamy trochę kręgosłup i w drugą. A teraz obydwie nogi w górę razem i kręcimy nimi ósemki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech, rozluźniamy troszeczkę stopy.
I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźnienie stóp. I jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery, pięć. I opuszczamy sobie stopy na matę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Stopy mamy lekko rozstawione i na boczki w jedną stronę. Góra ciała leży, przyciskamy lekko kolano dłonią. Wdech, wydech. Druga strona. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej, a głowę w tym czasie odwracamy w drugim kierunku i ręka również. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I ostatni raz ta strona. I druga strona. I wdech, i wydech. Nogi leżą sobie wygodnie na macie, a my unosimy dłonie w górę i dociskamy dłoń do dłoni pod y, wnętrzem i przesuwamy na boki. Raz, dwa, trzy i do przód i tył, przód i tył i boki. I przód i tył, przód i tył, barki opuszczone. Raz, dwa, trzy, przód, tył, przód, tył. Rozluźniamy palce, wdech, wydech, rozluźniamy nadgarstki. Jeden nadgarstek i drugi. I rozluźniamy palce. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz jedna ręka wyżej, druga niżej. Bez zginania łokci. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i coraz niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i wzdłuż ciała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Moment odpoczywamy. Wdech nosem, wydech ustami i jedziemy pod górę. Jedna ręka dalej, druga bliżej. Raz, dwa i coraz wyżej. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jedziemy do tyłu. Dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wytrzymujemy chwilę. Wdech, wydech. Jedziemy pod górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wdech, wydech i wzdłuż ciała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Moment odpoczywamy. Wdech, wydech. No i jedziemy w górę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zatrzymujemy. Wdech, wydech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Chwilę odpoczywamy. Wdech, wydech i wracamy już do ręce wzdłuż ciała. Wdech, wydech, wdech, wydech. A teraz unieśmy nogi w górę. Rozluźniamy troszeczkę sobie stopy i stopy krążą wokół siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz zginamy stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Przyciskamy kolana do siebie, rozluźniamy troszeczkę kręgosłup. Raz, dwa, trzy i w drugą stronę. Raz, dwa i trzy. I wracamy do ćwiczenia. Stopy są wyprostowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wyprostowane. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i przytulamy kolana do siebie, rozluźniamy trochę kręgosłup. Trzy razy w jedną i trzy razy w drugą stronę. Wdech, wydech. Opuszczamy stopy sobie na matę. Wdech, wydech. Kładziemy dłonie pod potylicę i bujamy się na boczki. Raz. Łokcie są rozstawione, tak żeby tylko kątem oka je było widać, ale nie ciągniemy głowy dłońmi. Raz, dwa, Trzy, powoli, cztery, pięć. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczywamy. Wdech, wydech i boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Odpoczynek. Wdech, wydech i do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Ostatni raz boki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i przód. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Wdech, wydech. Rozluźniamy ręce, rozluźniamy się. Łokieć staramy się jak najbliżej do kolana. Raz i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. No to brzuch troszeczkę poćwiczył. Rozluźniamy się. Wdech, wydech, wdech, wydech. Przekręćmy się jeszcze na brzuch. Zajmiemy się stawami kolanowymi, co jest w naszym wieku absolutnie bardzo ważne. Najpierw rozluźniamy. Machamy nogami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz chwytamy za stopę i do pierwszego dyskomfortu. Raz, do przodu. Dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga stopa. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymujemy w tej takiej maksymalnej pozycji. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. I ostatni raz wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wytrzymanie. I przekręcamy z powrotem na plecy.
I rozluźniamy się powoli. Nogi w górę. Zahaczmy sobie jeszcze pięty o kolano drugiej nogi w malutkie kółeczka. Cztery, pięć i druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pierwsza. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I ostatni raz przechodzimy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozciągamy się na całą długość. Rozluźniamy wszystkie mięśnie. Wdech nosem, wydech ustami. Wdech, głośny wydech. Wdech, wydech, wdech i wydech. Poruszamy powoli palcami, poruszamy stopami. Kładziemy jedną stopę na macie, na matę. Podpierając się jedną ręką, siadamy. Siadamy sobie w siadzie skrzyżnym, dłonie mamy na kolana. I te wszystkie, cała ta energia, którą żeśmy sobie tutaj w sobie wzbudzili przez ćwiczenia, przechodzi w tej chwili zgodnie z naukami jogi do naszego ciała. Czujemy się lekko i swobodnie. Wdech, wydech, wdech, wydech, ręce w bok, w górę. Rozciągamy się jeszcze i z wydechem opuszczamy dłonie na serce i życzymy sobie miłego dnia i do następnych ćwiczeń. Do widzenia Państwu.